Piękny drybling, piękny drybling, rzut z daleka i kosz podwójny, 4 punkty. Proszę Państwa, bez żadnych montowań, od razu trafił.
Ale może być tylko jedna piłka.
Może być tylko jedna piłka, oczywiście, tutaj zawodnik zwraca uwagę, ale świetnie kozłuje. Tak, on już ma 3 lata. Gdzie on uciekł? Dalej kozłuje, rzuca i trafia po raz kolejny. Kozioł, kozioł. Dobrze, pokaż kozłowanie, kozłowanie, prawa, lewa, prawa, lewa. Allen Iverson, tak, tak, ciach, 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 z wody i rzut. Nie ma, ale złapał piłkę, zbiórka, on jest świetnie zbierający. Nie, piłka mu uciekła koło szafki, ale złapał ją, gdzieś tam zniknął. Jest, jest, wraca na boisko. Jest, znowuż drybluje, drybluje, lewa rączka, lewa rączka, lewa rączka. Numer 21, Kubuś Woźniak, rzut, nie trafia, ale zbiórka. Dobrze, ofensywna zbiórka, to jest bardzo ważne, to się punktuje razy 2 i za 3 rzut podwójny, piłka się zatrzymała, czy zawodnik umie ją ściągnąć? Próbuje skakać, jest! To skoczył, niesamowite i dalej mecz, dalej mecz. Kozioł, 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 piękny rzut z daleka i trafia tym razem za 2 punkty, bo tylko do jednego kosza trafiło, no ale to jest i tak pięknie. Jest tutaj drybling, znowu rzut i kolejny kosz, niesamowity zawodnik, proszę Państwa. Znowu drybling, ale czy on potrafi? Prawa, lewa, prawa, lewa, potrafi, potrafi czy nie potrafi, nie wiadomo. Zbiórka ofensywna, piłka uderza w kaloryfer. Ojejku, trzeba ją zabrać szybko. Lewa, teraz prawa, teraz prawa rączka, prawa rączka, nie, rzut z daleka. Zbiórka kolejna, oj, piłka uderzyła w piłkę, trzeba ją złapać, trudno, którą tu łapać, 3 piłki na boisku, ale on wie, w jedną rękę złapał, proszę, będą chyba wsady teraz. Rzut, nie ma. Czy on potrafi zakozłować prawa, lewa ręka? Tego nikt nie wie, tego nikt nie wie, ale on wie, tak, on potrafi, mówi tak, a czemu nie? I rzut, brawo, Kubuś Woźniak. B-Ball Dzierżoniów, prawa, lewa, proszę zobaczyć, co on wyprawia, to jest niesamowite, to jest niesamowite, to jest chyba jego mecz życia. Tak, on dryblował wszystkich, teraz rzuca. Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze próbuje kozłować, jeszcze, jeszcze, oj, co on teraz tyłem do kosza. Obrót, pivot, rzut, jej, ojejku, nie wpadła, no ale jeszcze próbuje. Przerwa, niesamowity mecz. Jej. Ale gra, mówi, że nie, że on nie chce, że on nie chce przerwy. On rzuca znowu i znowu czyściutki ten rzut, piękny. No takie mecze, takie rzuty chcemy oglądać, ale teraz nie trafił. Oj, przewrotka, ale to nic się nie stało. Zawodnik jest uśmiechnięty, widać, że go to bawi, on nic się nie przejmuje, rzuca z daleka. Nie trafia, próbuje jeszcze raz. Proszę Państwa, kozioł znowu, prawa, lewa. No, wyrzucił gdzieś tam na aut, piłka uciekła, no i przerwa. Nie, mówi znowu nie. No trudno, no to jak nie, znaczy trudno. Nie. Oj, drugi zawodnik biegł. Druga piłka, Jasiek, numer 30, nie trafia, ale walczy też. Kuba, kto rzuci? Kto rzuci pierwszy kosza? Jasiek nie trafia, znowu piłki uciekają. Tutaj proszę bardzo, co się tutaj dzieje na tym boisku. Dwie piłki atakują, dwaj zawodnicy, o, jeden rzuca przez drugiego, ale tu nie ma żadnego kosza, coś się dzieje, to się dzieje, rzecz w szarej koszulce przewraca się, drugi się przewraca. Numer 30, numer 21, ależ tutaj są ważne pojedynki rodzinne, przewrotka i rzut i jest 4 punkty, proszę Państwa. A tak w ogóle to chcieliśmy Państwa poinformować, że właśnie dotarły do nas koszulki B-Ball Dzierżoniów i już za chwilę będą dostępne na treningach.
Także dzieciaki dostaną dwustronne koszuleczki. Pozdrawiam, pięknie Kubuś. Pozdrawiamy B-Ball Dzierżoniów, Jasiek i Kuba na wieczornym treningu. Jeszcze ostatnia popisówka. Kto trafi do kosza, ten wygrywa super nagrodę. Brawo Jasiek, 4 punkty i 4 punkty. Obydwaj wygrali. To się nazywa drużyna. Dziękujemy. Do widzenia Państwu.
Jeszcze raz.